I tak, żeby słodko nie było, no, to nie tylko jest piękna pogoda na Bali, bo i czasami tu pada deszcz. To nawet dosyć intensywny, jak to w tropikach. A przynajmniej powietrze później jest znośne do funkcjonowania. I lżej się oddycha, bo jakie są te upały po 30 stopni, no to ciężko. No i roślinom się przyda. No i teraz jesteśmy w naszym serwisie, bo musimy sprawdzić naszego bajka. Zmieniamy miejsce, także musimy wszystko przejrzeć i opłacić. Mamy tutaj super serwis. Bardzo polecam. Gdzie oni są? Tu są. Fajnie, profesjonalnie sprawdzają maszyny, także to nie ma tam stresu z nimi. A no, w jeżdżeniu tutaj to jest najważniejsze, żeby się nic nie zepsuło i nie kupować, znaczy nie wynajmować jakiegoś bajka, który tam będzie szwankować. Tutaj dobry sprzęt mają, chłopaki dbają, serwis pełen. Także ja polecam. Dzisiaj trafiliśmy do restauracji, która w sumie jest sklepem akwarystycznym. <laughs> I mają tutaj takie fajne, fajny ogród u siebie. Czekali, czekali, no i się doczekali. Dzisiaj śniadaniowy ramen, no bo w terenie. A my dzisiaj tu na dole ramen z herbatą mrożoną za 30 tysięcy w fajnej knajpie. A tutaj w tle szykuje się nasza maszynka, którą za chwilę idziemy odebrać. Chłopaki sprawdzają oleje i tak dalej, wszystkie sprawy. Będziemy latać.
Jak tam turystyczne miejsce bez turystów?
<laughs> Pusto. Pusto. No pusto. Teraz z tego, co się dowiadywaliśmy, to najwięcej turystów jest albo Australia, albo Dżakarta. Jak przyjeżdżają na święta. Ale tak, to jest no pusto. Sami lokalsi. Z jednej strony dobrze, bo nie ma korków, nie ma tego zgiełku, można się naprawdę wychillować. Ale z drugiej strony katastrofa dla ludzi tutaj. Po prostu przychody spadły o ile? O 3/4, nie?
No, no.
To jest tragedia. Tu się normalnie nie jeździ. Tu się jeździ po chodnikach.
Tak. I to dzisiaj jeszcze nie ma korków.
No.
Tak wygląda sytuacja przy jeżdżeniu w korkach. Dlatego mówiliśmy w odcinku o prawo jazdy, czy warto mieć prawo jazdy. W takich korkach łatwo jest o uszkodzenie motoru albo podrapanie, albo wypadek. I w tym momencie przydaje się właśnie prawo jazdy, które my mamy.
Mają egzotyczne ptaszki. No są przepiękne i pięknie śpiewają. Niektóre gadają. Te w Kambodży gadały, nie?
Człowiek ledwo się zorientuje, znowu słońce i piękna pogoda. Można lecieć na plażę. A my przyjechaliśmy trochę poplażować. Jeszcze pochmurnie, ale może później będzie lepiej. Te posągi tutaj super, pięknie wykonane.
No i surferzy. Także cała tutaj popkultura z tym związana i tam chłopaki o łapią fale. Po wojażach na plaży przyjeżdżamy do takiego przybytku. Tu sami lokalni ludzie. No i my, bo my nazywamy tego pana pan Zupa. Także będzie nam robił zupy. No, sos. Little bit. I teraz wywar. Proszę bardzo. I ta zupka kosztuje ile? Dolara, tak? Dolara. A taki mamy efekt końcowy.